Ja tak stoi ja sobie i baciu babka robi babka robić, babka robi babka robić, babka robi babka robić, babka robić, babka robi babka robić, babka robić, babka robi babka robi babka robić, na drugi babka ja babka w babka i babka babka Потом в magazynie robić dżimania, babka robić, babka robić, babka robić, dżimania, babka robić, babka robić, babka babka robić, babka robić, babka babka robić, babka robić, babka robić, babka robić, babka robić, babka robić, do na babka dzień ta sama babka przyszła do robić, поэтому дай мне свой дом. Я и ничего не сказала, она забрала мой дом. Бабка робит, бабка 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 бабка, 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 робить, бабка, бабка, робить, бабка, робить, отжимание, бабка, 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 робить, бабка, робить, Всем, дякую за перегляд видео, бабка, роби, тётя, Маня.